Witajcie w systemie M10108, lepiej znanym jako system Milo. Ten film instruktażowy pozwoli Tobie, drogi kolonisto, na zapoznanie się ze wszystkim, co musisz wiedzieć, aby żyć spokojnie na jednej z 12 kolonii w systemie. System Milo jest jednym z najnowszych systemów, które dołączyły do Konfederacji Systemów Zjednoczonych Ludzkości. Dlatego też jest to miejsce dla każdego. Możesz zamieszkać gdzie tylko chcesz, lecz musisz pamiętać, że lokalna fauna i flora nie są efektem wielu lat starannego terraformowania planet. Z 12 kolonii 7 znajduje się na planetach, które są w zielonej strefie. Co za tym idzie, lokalny rząd jak i Neocorp nie musiały nic z nimi modyfikować. Dlatego też uważaj na bardzo niebezpieczne dzikie zwierzęta, które są powodem 14% śmierci w kolonii. Po dziesięcioletniej podróży kosmicznej brakuje Ci funduszy? Nie masz co się martwić. Odwiedź punkt pracy, który znajduje się na każdej naszej kolonii w galaktyce. Oni Ci pomogą znaleźć pracę marzeń, która da Ci obiad na stół. System Milo na chwilę obecną potrzebuje górników, rolników i eksterminatorów lokalnej fauny. Ach, aż czuć to zadowolenie Twojego konta. Witamy w M10108, Twoim nowym domu.